Okazją do tego spotkania była rocznica wrześniowa związana z agresją sowiecką na Polskę, ale także z powstaniem państwa podziemnego. Andrzej Pilecki jest synem człowieka, który stał się niemal legendą polskiej walki zbrojnej czasu II wojny światowej. Witold Pilecki był rotmistrzem kawalerii Wojska Polskiego. Uczestniczył w powstawaniu tajnej Armii Polskiej i był żołnierzem Armii Krajowej. Sam starał się o to, by trafić do obozu koncentracyjnego w Auschwitz, aby potem tworzyć tam ruch oporu wśród więźniów. Był autorem raportów o Holokauście, tzw. raportów Pileckiego. Po wojnie został oskarżony i skazany przez władze komunistyczne Polski Ludowej na karę śmierci. Stracono go w 1948 roku. Zrehabilitowano dopiero w latach 90. Syn rotmistrza Andrzej na spotkaniach z młodzieżą i mieszkańcami Chrzanowa opowiadał o swoim ojcu, tych kilku latach spokojnego dzieciństwa z nim.
9 lat do wybuchu wojny, które spędził z ojcem, mówiące o tym, jaki ojciec był, czyli o takim człowieku ciepłym, rodzinnym, ale zarazem wojskowym. A później okres już sporadycznych spotkań i chyba najbardziej ciężki okres dla pana Andrzeja Pileckiego jako dziecka wroga ludu.
Choć Pilecki był bohaterem, to przez lata traktowany był jak zdrajca i wróg. Konsekwencje takiej propagandy prowadzonej przez władze komunistycznej Polski w stosunku do żołnierzy wyklętych ponosiły ich rodziny. Ten czas był wyjątkowo trudny, mówił Chrzanowie Andrzej Pilecki.
Mieli problemy właśnie od takich podstawowych rzeczy jak dostanie pracy. Dzieci nie dostały się na studia, nie mogły szkół w ogóle pokończyć.
Podczas spotkań padało wiele pytań dotyczących Witolda Pileckiego, ale także losów jego rodziny. Po tych rozmowach w kościele świętego Mikołaja w Chrzanowie odbyła się msza związana z rocznicą sowieckiej agresji na Polskę. Złożono także kwiaty pod tablicą katyńską. Andrzej Pilecki przyjechał na uroczystości na zaproszenie Towarzystwa Krzewienia Kawalerii Polskiej imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Chrzanowie, którego został honorowym członkiem. Spotkanie towarzystwo zorganizowało wraz z Chrzanowskim Muzeum.